Słuchajcie, prosiliście o filmik z siłowni. Dzisiaj jesteśmy na siłowni po raz pierwszy. Będę pokazywał prawidłową technikę, prawidłową technikę przy robieniu wiosłowania sztangą. Generalnie co należy powiedzieć o, o ćwiczeniach wielostawowych na plecy. Praktycznie wszystkie ćwiczenia, które będziecie wykonywali na plecy, to ćwiczenia wielostawowe. Więc tutaj, e, zwłaszcza przy ćwiczeniach wielostawowych, e, liczy się poprawna technika, ponieważ nie wyizolu-, nie wyizolujecie dokładnie ćwiczonych, ćwiczonych grup mięśni, ćwiczonych partii mięśni, jeżeli przy ćwiczeniu wielostawowym nie będziecie tego robili prawidłowo technicznie. Niestety ćwiczenie wielostawowe ma to do siebie, że oprócz jednej partii mięśniowej, którą chcecie rozwijać, pracuje też druga, czyli tutaj w przypadku pleców jest to praca bicepsa. Jeżeli chcecie prawidłowo rozwijać plecy, musicie skoncentrować się na tym, żeby rzeczywiście, żeby rzeczywiście pracować plecami, a nie bicepsem. Więc tutaj najważniejszy jest ruch łokcia, ruch łokcia, czyli, czyli praca, praca od, idąca od najszerszego grzbietu, od obłego większego, od, od czworobocznego, równoległobocznego. Jeżeli chodzi o ćwiczenia typu wiosłowanie sztangą, są to ciężkie ćwiczenia wielostawowe. Mają one wpływ przez to, że robimy je dużym ciężarem, angażują dość sporo, dość sporą grupę mięśni. Będą one miały wpływ na wasz metabolizm spoczynkowy, też między innymi przy redukcji warto jest robić tego typu ciężkie ćwiczenia, ponieważ organizm po wykonaniu takich ciężkich ćwiczeń typu przysiady, martwe ciągi, wiosłowanie sztangą, wyciskanie sztangi, prawda, pompki na poręczach też dużym ciężarem robione ćwiczenia. Wszystkie te ćwiczenia będą wpływały na, na produkcję, odpowiedź organizmu w postaci produkcji hormonu wzrostu zwiększonej. Też będą powodowały, powodowały duże zużycie glikogenu z mięśni, czyli będą powodowały później efekt, efekt spalania tkanki tłuszczowej, meta, przyspieszonego metabolizmu spoczynkowego dużo, dużo jeszcze po treningu. Dużo po treningu dadzą Wam te ćwiczenia naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o, o ćwiczenia wielostawowe, ogólnie o ćwiczenia wielostawowe, dlaczego warto je wykonywać prawidłowo? Raz z tego względu, żeby pracować rzeczywiście tą partią, którą chcecie rozwijać, a nie tylko na przykład tak jak tutaj przy wiosłowaniu sztangi bicepsem za mocno. Po pierwsze. Po drugie, jeżeli wykorzystujecie za mocno, przykładowo przy wiosłowaniu sztangi biceps, <clears throat> wtedy te plecy nie dostaną odpowiedniego bodźca, ponieważ zmęczycie wcześniej biceps, jest to partia, która nie potrafi przenosić takich dużych obciążeń jak najszerszy grzbietu, więc zmęczycie wcześniej biceps i nie będziecie w stanie prawidłowo wykorzystać, prawidłowo wykorzystać pleców, nie dacie im bodźca, nie uszkodzicie włókien mięśniowych, więc po prostu nie będzie tego rozwoju. Co jeszcze ważne, przy wszystkich ćwiczeniach wielostawowych, E, przy wszystkich ćwiczeniach wielostawowych jest najważniejsze to, żeby wykonywać je prawidłowo, ponieważ jest tutaj, to są duże obciążenia, a więc jest zwiększone ryzyko kontuzji. E, tym bardziej przy ćwiczeniach typu przysiady, martwe ciągi, wiosłowanie sztangą leżąc. Co się dzieje, jeżeli ja będę wykrzywiał kręgosłup w nieprawidłowy sposób, nie utrzymam prawidłowej krzywizny kręgosłupa mojej naturalnej? W momencie, gdy utrzymujecie prawidłową krzywiznę kręgosłupa naturalną dla Was, czyli macie plecy proste w naturalny sposób dla Waszego ustawienia kręgosłupa, wtedy kręgi są równolegle ustawione do siebie, czyli powierzchnia między kręgami jest, jest równoległa. Tutaj jest ta poduszka międzystawowa, dysk, dysk, prawda? Jeżeli ja nie utrzymam prawidłowej krzywizny, jeżeli przekrzywię plecy, ta, ten układ równoległego ustawienia <clears throat> kręgów zmieni się w ten sposób. Czyli z jednej strony dysk, ta poduszka międzystawowa między kręgami zostanie z jednej strony zmiażdżona, z drugiej strony, z drugiej strony może ulec przemieszczeniu, więc może nastąpić jakaś poważna kontuzja. Te kontuzje często, często się szybko leczą, ale są takie, są przy poważniejszych przypadkach, możecie się z tym borykać jeszcze przez wiele lat nawet. Jeżeli ta poduszka za bardzo się przemieści gdzieś, ten dysk się gdzieś przemieści, następuje ucisk na nerwy, ponieważ w kręgosłupie, w rdzeniu kręgowym idą wszystkie nerwy, praktycznie wszystkie nerwy, więc może to spowodować na przyszłość bóle różnych, bóle różnych partii, nie tylko, nie tylko pleców. Te uciski na nerwy mogą powodować też bóle dłoni, bóle nóg i tak dalej, i tak dalej, ponieważ to jest po prostu cały, cały nasz rdzeń kręgowy, wszystkie, wszystkie nerwy idą w, właśnie w kręgosłupie. Co jeszcze ważne odnośnie tego, odnośnie tych ćwiczeń wielostawowych? <clears throat> Jeżeli zmieniamy kąt, jeżeli zmieniamy kąt, na przykład jeżeli ktoś mostkuje przy wyciskaniu sztangi leżąc, jeżeli ktoś za bardzo się prostuje przy wiosłowaniu, robi to w nieprawidłowy sposób, zmieniamy, zmieniamy część mięśni, którą ćwiczymy. Przykładowo, jeżeli ja wiosłuję w prawidłowym opadzie tułowia, dość niskim, bo takie jest prawidłowe wiosłowanie, jeżeli ja się za bardzo wyprostuję, to będę już pracował bardziej bicepsem i kapturami. Oczywiście kaptury są dość czworoboczne, są dość, są dość rozległym mięśniem. Tutaj on odpowiada za podciąganie łopatek do góry, ale też za ściąganie łopatek do tyłu, ponieważ on nie idzie, te włókna nie idą tylko tutaj, ale też idą między łopatkami do środka, więc odpowiadają za przyciąganie łopatek, ściąganie łopatek delikatnie do tyłu. Więc jeżeli ja się za bardzo wyprostuję, będę, będę pracował już kapturami, mocniej bicepsem, a nie najszerszym i nie tą częścią kaptura, czyli czworobocznego mięśnia, która jest między łopatkami, prawda? A tutaj o to chodzi. Ponadto, jeżeli zmieniacie kąt w jakimkolwiek, to możecie sobie zapamiętać, możecie sobie to zapamiętać do końca życia, jeżeli chodzi o rozwijanie mięśni. Jeżeli w jakimkolwiek ćwiczeniu zmieniacie kąt w trakcie wykonywania ćwiczenia, po prostu tracicie na jego jakości. Jeżeli ja zrobię na przykład osiem powtórzeń, przykładowo, Wyciskania sztangi leżąc. Robię osiem powtórzeń. Po trzecim, po czwartym ćwiczeniu zacznę mostkować, czyli wypnę się, ustawię troszeczkę inaczej klatkę piersiową. Nie będę już pracował tymi środkowymi włóknami, które pracują przy prawidłowym ustawieniu na ławce poziomej leżąc, tylko będę pracował tymi dolnymi częściami. Czyli ja połowę serii zrobię tak naprawdę cztery czy pięć ruchów tą górną częścią, jeżeli ja później wymostkuję, robię już dolną, więc ta część nie dostanie odpowiedniego bodźca. Ta część nie zostanie tak naprawdę skończona, więc to jest tak jak wykonywanie, <clears throat> to jest tak jak wykonywanie w jednej serii dwóch różnych ćwiczeń, jeżeli zmieniacie kąt ustawienia. Teraz pokażę prawidłową technikę przy, przy wiosłowaniu sztangi. Będę robił wiosłowanie sztangi nad chwytem, w troszeczkę szerszym uchwycie niż, niż barki. Będzie to działało na najszerszy grzbietu, na obły większy, ale też na czworoboczny, równoległoboczny, czyli te mięśnie, które są między łopatkami. No i troszeczkę tył barków tutaj przy szerszym ustawieniu, tylne aktony barków e, też się rozwijają troszeczkę przy tym szerszym ustawieniu. Co jest ważne? Przede wszystkim, jeżeli stajemy przy sztandze, stawiamy sobie nogi w lekkim rozkroku. Lekki rozkrok. Łapię zawsze sztangę, sprawdzam, czy mam dobrze ustawiony uchwyt. Łapię zawsze sztangę, solidnie sprawdzam. Wtedy podnosimy sztangę do góry. Dopiero z ustawienia u góry opuszczam tułów. Puszczam tułów do momentu, do momentu, w którym będę wiosłował, czyli dość niskie ustawienie tułowia. I wiosłujemy łokcie, wiosłujemy do brzucha, nisko do brzucha. Jak widzieliście, robiłem to wiosłowanie <clears throat> ustawiając dość nisko tułów, w miarę równolegle do podłogi, żeby pracować rzeczywiście najszerszym, a nie kapturami. Jeżeli bym się bardziej wyprostował, pracowałbym mocniej bicepsem, bicepsem i kapturami, a nie o to nam przecież tutaj chodzi, tylko o pracę najszerszego grzbietu. Co jest ważne? Ustabilizować sobie pozycję, stanąć prawidłowo w lekkim rozkroku, podnieść ciężar do samej góry, nie podnosić od razu do opadu, tylko wyprostować się całkowicie do samej góry, sprawdzić, czy stoję dobrze na stopach, dopiero lekko zgiąć kolana delikatnie, usztywniając plecy całkowicie prosto, trzymając plecy, opuścić ciężar do dołu, czyli wypoziomować tułów, tyłek idzie do tyłu, głowa patrzy do przodu. Czyli dobrze jest, jeżeli nie macie jeszcze wyrobionej prawidłowej techniki, patrzeć się przed siebie. Jeżeli będziecie patrzyli przed siebie, będziecie mieli automatycznie wypiętą klatkę piersiową I nie będziecie krzywili kręgosłupa. I to, co najważniejsze, co mówiłem na początku o ruchu łokcia. Wszystkie, wszystkie ćwiczenia na najszerszy grzbietu, czy to ściąganie drążka z góry, czy ściąganie uchwytu wąskiego przed sobą, wszystkie te ćwiczenia, ja sobie wezmę piłkę, nie będę klęczał. Wszystkie te ćwiczenia, najważniejszy jest ruch łokcia, czyli to, jak pracuje łokieć. Nie to, czy ja na przykład ściągając wąski uchwyt z górnym wyciągiem, czy ja przyciągnę to tutaj, ten ciężar tu. Wtedy za bardzo będzie pracował biceps. Najważniejsze jest to, czyli tak jak łokieć kierujemy, tak pracuje nasz, nasz najszerszy grzbietu. To samo w ruchach ściągania drążka w szerokim chwycie, tak samo łokieć, musi być praca łokcia, ruch łokcia, a nie ruch ściągania bicepsu. Jeżeli ja za wąsko złapię drążek, ściągam to za bardzo bicepsem. To samo przy wiosłowaniu. Moja rada dla Was, najprostsze co możecie zrobić. Wyobraźcie sobie, że nie trzymacie ciężar w ręce, nie trzymacie tego ciężaru w dłoni, tylko że macie ciężar przymocowany do łokcia. Jeżeli wyobraźcie sobie, że ciężar jest tutaj na łokciu, wtedy będziecie łatwiej pamiętali o tym, żeby kierować, kierować ruch łokciem i ściągać ten ruch szeroko łokciem, dokładnie, pełny ruch łokciami. To pozwoli nam na rozbudowanie najszerszych grzbietu w prawidłowy sposób. Bo tak jak mówiłem na początku, <clears throat> jest to jedna z najcięższych partii do rozbudowania, ponieważ tutaj wszystkie ćwiczenia są wielostawowe. Praktycznie nie ma ćwiczeń izolowanych na najszerszy grzbietu, więc pracujecie zawsze i najszerszym grzbietu, i bicepsem, więc trzeba się bardzo koncentrować na tym, żeby rzeczywiście przy tym ćwiczeniu izolowanym bardziej pracował najszerszy grzbietu, bardziej pracowały te partie pleców niż biceps, bo biceps dużo łatwiej zmęczycie, przetrenujecie biceps, ćwicząc go gdzieś tam jeszcze w tygodniu, przetrenujecie biceps, nie rozbudujecie najszerszego grzbietu. Tyle w temacie pleców. Mam nadzieję, że, że zrozumieliście, o co chodzi przy ćwiczeniach wielostawowych i jak ważne jest stosowanie prawidłowej techniki i co może spowodować wykrzywienie nieprawidłowe kręgosłupa. Pozdrawiam.